Wspominaliśmy już o tym w ubiegłym roku. Teraz plany zaczęły się realizować. Razem z prezesem zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie Grzegorzem Rogalewiczem, dyrektorem biura ichtiologiem Rafałem Penderem odwiedzamy dziś stawy Sicina dwa i Sicina trzy. Rozpoczęliśmy ich przebudowę, mówi prezes.
Przyroda robi swoje, stawy zarosły bardzo trzcinami i krzewami i to utrudniało, uważam, podchów, zmniejszało produkcję, a na pewno też pozwalało na większe kłusownictwo, więc po otrzymaniu dofinansowania i, i praktycznie w, w ramach tych środków zarząd okręgu postanowił wykonać prace konserwacyjne na, na zbiorniku trzy całkowicie i na zbiorniku dwa na pięćdziesięciu procentach.
Podstawową funkcją Siciny dwa i trzy jest i będzie niewątpliwie hodowla ryb. Zwiększy się powierzchnia wody, będzie więc można produkować zdecydowanie więcej ryb, oczywiście korzystając cały czas z naszej goleniowskiej okręgowej wylęgarni. Więcej obsad to też większy zarobek dla okręgu.
Tak uważam, bo w zeszłym roku na, przy takim stanie tych obiektów, tych stawów Sicina dwa i trzy, wyprodukowaliśmy ryby za czterdzieści siedem tysięcy złotych. Ja jestem pewien tego, że te prace pozwolą nam zwiększyć znacznie wielkość, ilość podchowanych ryb, które pójdą na, na zarybienia naszych wód.
Jest jeszcze jeden staw, na który okręg wygrał przetarg. To jezioro Połchowo w Nowogardzie. Tam prace rozpoczną się również, ale nieco później.
Wczesną jesienią, wczesnym, późnym latem chcemy wejść na to łowisko i też piękny staw dziewięćdziesiąt hektarów, albo dla, dla wędkarzy, i, albo dla wędkarzy i, i do podchowu trzymać, mieć, żebyśmy mieli, byli samowystarczalni, przynajmniej w części do produkcji ryb na, na zarybianie innych jezior.
No, ale na to trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać.